Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać różnicę pomiędzy otulaczami. To wszystko, co tutaj widzicie, to są różne rodzaje otulaczy w zależności od marek. Yy, wiem, że trochę się wszyscy gubimy, gub-, gubicie w tym wszystkim, więc po kolei. Tutaj mamy Milovię, polska marka, produkowana w Polsce. I popatrzcie, otulacz, albo zacznijmy w ogóle od podstaw, czyli czym jest otulacz. Otulacz jest takim rodzajem pieluchy, do którego wkładamy do środka wkład. Ja tutaj wzięłam przykładowy wkład jakikolwiek, tylko żeby pokazać, y, samą ideę. I zapinamy, hop, w ten sposób na dziecku. Tutaj możemy dostosować wielkości, y, napami możemy dostosować wielkość pieluchy do, mm, obecnej wielkości naszego dziecka. Czyli otulacz Milovii jest wykonany z materiału pul i tutaj ma polarowe fragmenty i wkład wkładamy tutaj w dwie, w te dwie części. Jest na napy i występuje w wielu bardzo fajnych, ciekawych wzorach. On, y, ma rozmiary one size albo, y, newborn. Idziemy dalej. To jest marka Mommy Mouse. Ona się charakteryzuje taką fajną myszką. Potem ją możemy poznać. I teraz otwieram ten otulacz. To jest otulacz S I O, taki z napami. Do tego trzeba dobierać wkłady z napami i uwaga, też trzeba wiedzieć, do którego otulacza S I O, który wkład, bo popatrzcie, ten otulacz S I O ma dwa napy po bokach, a ten wkład Puppi ma tylko jeden nap na środku i on będzie nam pasował do tych otulaczy S I O, o czym za chwilkę będę mówić. Więc, e, cechą charakterystyczną otulacza S I O jest to, że ma napy. Tutaj również widzicie, że otulacz Mommy Mouse ma taką dodatkową, e, siateczkę i kawałek materiału. A dopiero później pod spodem ta druga warstwa to jest, e, materiał pul, ten nieprz-, nieprzemakający. To jest otulacz S I O, a to jest zwykły otulacz, czyli bez napów. Widzicie, nie ma tutaj napów, natomiast siateczka w środku jest i tutaj jest też takie, taka, taka część, e, z materiału i gumeczki oczywiście. I tak samo jak w każdym otulaczu możemy dostosować wielkość otulacza napami. Zarówno wszerz, jak i wzdłuż. Tutaj mamy otulacze marki Pupus. One charakteryzują się tym, że są, nie mają polara tak jak ma w środku, tak jak ma, e, Milovia, nie mają siateczki, tak jak ma Mommy Mouse, jest po prostu materiał pul i tutaj jest podwójna gumka.
Również występują w rozmiarze one size i newborn. Bardzo fajne kolory, tutaj pokaza-, pokazujemy tylko kilka. Kolejna marka to Little Birds. To jest ta sama marka co Katal. Ona na początku nazywała się Katal, a w tej chwili zmieniła nazwę na Little Birds. Też szyte w Polsce oczywiście. Tutaj, e, widzicie, mamy, e, materiał pul i do środka wkładamy wkład w ten sposób. Ciekawe wzory. I tutaj, e, warto powiedzieć, że ta marka ma również bardzo malutkie rozmiary, takie dla, e, wcześ-, praktycznie dla wcześniaków, można powiedzieć. Następnie mamy markę Smart Bottoms. Ten otulacz też jest zwykłym po prostu kawałkiem materiału z, e, materiału z pulem i ma podwójną gumkę. Jest na napy. Kokosi to również sam pul. Zaletą samego pula jest to, że bardzo szybko schnie, więc, y, możemy momentalnie wyprać i za chwileczkę używać na nowo albo przetrzeć szmatką. I ostatnia, y, marka otulaczy, którą chciałam pokazać, to otulacze Puppi. To są otulacze wełniane z wełny merynosa i, y, one charakteryzują się bardzo dobrą przewie-, przewie-, przewiewnością i, em, latem nie jest w nich za gorąco, natomiast to jest materiał, który trzeba, o który trzeba specjalnie dbać, trzeba go lanolinować, tak żeby nie przeciekał. O lanolinowaniu można przeczytać na naszej stronie Ekomalucha. I te otulacze występują również w wersji S I O. O, widzicie, tutaj jest nap z przodu i z tyłu i to jest właśnie, em, wkład do takiego typu otulacza. Ciach, ciach. Mamy wpięty. I to jest otulacz na napy. Taki sam otulacz też z funkcją S I O może być na rzepy. To już w zależności od tego, kto co lubi. I również z Puppi mamy otulacze zwykłe, nie S I O. One, jak widzicie, nie mają tutaj tego napa. I też mogą być w wersji z rzepem albo na napy. Najlepiej jest wypróbować kilka rodzajów, tak żeby potem wiedzieć, co dla kogo jest najlepsze. Zapraszam do próbowania, bo wielorazowość jest naprawdę fajna.